Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dziś sobie pogadamy na temat cen w Japonii, czyli odcinek, o którym mówiłem, że będzie, ze względu na to, że no, słuchajcie, musimy o tym porozmawiać, bo to, tak jak mówiłem, ja jeszcze poza Japonią oczywiście w, zesz- w tym roku, w którym to nagrywam jeszcze, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, tak? Jak to nagrywam, miałem nagrać w zasadzie dwa odcinki po sobie, ale w końcu nagrywam to drugiego października, tak, no ale słuchajcie, w Polsce jest bardzo drogo, bo byłem jeszcze w tym roku w Rumunii, tam jest też taniej, no i teraz byłem w Japonii, tak, i tam jest też dużo taniej niż w Polsce, także tak jak mówię, u nas w Polsce jest bardzo drogo i tak jak mówię, my się cieszymy z tego, że że niby jest tanio, no to znaczy nie, że nie jest gorzej, przepraszam, no tylko, że i tak już jest tragicznie, bo no bo jest. No i tego nie ukrywajmy, tak my mamy bardzo wysokie podatki, bardzo wysokie opodatkowanie, a się cieszymy z tego, że no nie jest, zawsze mogłoby być gorzej, tak? Kiedy my się nauczymy, że, że no, no nie, <laughs> że nie powinniśmy tak na to reagować, no i jak ktoś jeździ po świecie i widzi, no, wystarczy za przeproszeniem wyje-, wyjechać kawałek za granicę, nieważne w którą stronę pojedziecie, północ, południe, północ, południe, wschód, zachód. Żadna różnica, tak i tak będzie taniej. Po prostu jest wszędzie taniej, tylko u nas w kraju jest drogo z jakiegoś bliżej nieznanego powodu. Znaczy bliżej nieznanego, no wiadomo, nasi politycy tak mm, powodują, że jest drogo, no ale okej. Posłużmy się kilkoma prostymi przykładami, jak w Japonii jest tanio. Zacznijmy od tego, że tak, może podsumujemy koszty. No, zak-, zakwaterowanie plus lot jest drogi, no bo lot kosztuje pięć tysięcy trzysta złotych mniej więcej, a zakwaterowanie za dziewiętnaście dni zapłaciłem trzy tysiące siedemset, tak, trzy tysiące siedemset złotych, więc no jest drogo. To znaczy, słyszałem, że w Polsce już idzie drożej dopaść kwaterunek, więc czy jest rzeczywiście tak drogo? Na dwoje babka wróżyła, jak to mówią, tak? No ale okej. Lecimy teraz z innymi rzeczami. Internet za dziewiętnaście dni, bo ja kupiłem sobie modulik, bo ja nie mam eSIM-a w swoim telefonie, tak powiem, przypominam, że ja korzystam z Realme dwanaście plus pięć G, tak? Więc ja eSIM-a nie mam w swoim telefonie. No i za internet sam zapłaciłem Pomijam oczywiście przygodę na lotnisku z roamingiem, tak? To pominę, bo to, to i temu idzie zapobiec, no a ja niestety nie zapobiegłem, tak? No to zapłaciłem za internet dwieście pięćdziesiąt złotych yy, za internet, tak, dwieście pięćdziesiąt złotych za internet. No a że internet jest tam potrzebny, no to siłą rzeczy musicie z jakiegoś źródła go kupić, że tak jak mówię, ze SIM-a, który będzie tańszy, czy tak jak ja z routerkiem, no to to już nie ma totalnie znaczenia, bylebyście ten internet mieli, bo wam jest to potrzebne. <sighs> No ale okej, to, to, to nie wiem, czy jest drogo, czy tanio, to akurat internet sami sobie ocencie, ale jedzenie plus picie w barze, no jak wiecie doskonale, oczywiście wiadomo, i jedzenie plus bywanie w barze wraz z rozmowami tam z Japończykami i tak dalej, no to za dwa, za trzy tygodnie, czyli za te moje dziewiętnaście dni jedzenia plus picia zapłaciłem, stołując się w restauracjach i nie tylko, dwa tysiące pięćset złotych. Tak. dwa tysiące pięćset złotych. Pojedźcie, powiem tak, o, to będzie dobry przykład. W zeszłym roku, w grudniu, to znaczy na przełomie listopada i grudnia, tak? Yy, miałem wypad do Krakowa, okej, nocleg, pojechałem na pięć dni, nocleg mnie wyniósł sześćset złotych, a jedzenie i picie na mieście w Krakowie wyniosło mnie, żebym was nie skłamał teraz, tysiąc złotych? O, o, właśnie. I tu się za... tak, no tak, dokładnie tak było. No, tysiąc, tysiąc, tysiąc złotych mnie wyniosło, więc no i tutaj miałem tylko pięć dni, a tutaj byłem trzy tygodnie i kurde, raptem dwa razy tyle, tak? No, no jest przebitka cenowa, no. Ale oczywiście wiadomo, jak jesteś na urlopie, to chcesz odpocząć, nie chcesz raczej gotować i sobie nie żałujesz. No i no, wychodzi jak wychodzi, no. Sami widzicie, tu pięć dni, tysiąc złotych, tu dziewiętnaście dni, dwa i pół, tak? No, przebitka jest duża, a czas jest czterokrotnie dłuższy, a płacicie raptem dwa i pół raza więcej. Hmm? <laughs> Niespodzianka, nie? Mm. Kolejną kwestią jest, oczywiście też mówię, wiecie, e, kawa plus ciacho w jakichś fancy kawiarniach, bo też w Japonii byłem w takich fancy kawiarniach, tak jak na przykład, tak jak mówiłem, Fine Maid Cafe i tak dalej, no No niestety ceny w Polsce się nie bronią w tym momencie. No jest po prostu drogo. Kolejną, kolejnym przykładem widzicie tutaj moje etui. Ja tutaj mam gry, oczywiście przywiezione z Japonii, na przykład Yakuza zero. E, szuka. Gimbal nie szuka. No, nie szuka w każdym razie. Yakuza. Czy też nowe Donkey Kong Bonanza, tak? No. Takie gry sobie przywiozłem. I ogólnie przywiozłem dziesięć gier, aktualnie pudełka plus kolekcjonerka, bo na przykład Fire Emblem Engage kupiłem, czyli nowego Fire Emblema po prostu kupiłem w kolekcjonerce, tak? No ale dobra, kupiłem tam dziesięć gier. Biorąc pod uwagę, że jedna to kolekcjonerka plus y, dwie plus dziewięć gier, tak, bo łącznie kupiłem dziesięć, to dziewięć gier wyszło mi, plus ta kolekcjonerka oczywiście, tysiąc sto złotych. No. A jeśli chodzi o języki w tych grach, głównie jest język konsoli, ale mam trzy przypadki, w których to tak nie wygląda. Jest to mm, To Heart, czyli no ta ich nowerka, no, gra nowelka, tak? Persona, o dziwo, piątka, którą też kupiłem, bo chciałem sobie ograć na Switchu. I to jest... Y... Boże, nie pamiętam teraz tytułu. Z... Boże, nie pamiętam tytułu, ale to też jest po japońsku. To jest taka, taki shoot, shoot 'em up to się nazywa? Wiecie, co, co latacie? Tutaj akurat mamy dziewczyny w, w bojowych strojach, które o, w takich ala Iron Manach, tak, tylko że głowę im widać. No. A, Prim, Crimson Heart, o, przypomniało mi się teraz. No. I to też jest trzecia gra po japońsku. Tak, reszta gier, na przykład y, Danmachi, czy, y, czy Fire Emblem, czy te wszystkie gry na Switcha dwójkę są po angielsku, zgodnie z językiem zadanym w konsoli. Nie wiem, czy jak to będzie, jak wyjdzie język polski na konsoli. Miejmy nadzieję, że w sumie też będą po polsku, tak, no ale no sami rozumiecie, tak? Przebitka na cenie, to tak samo jak wam podawałem przykład Z samym Switchem, tak? Swoją drogą teraz mam wsadzonego Fire Emblema, ale widzę nieodpalonego, tak. No, no to z samym Switchem, tak przykład wam podawałem, że tam kosztuje tysiąc dwieście złotych, no. Różnica jest taka, a jeszcze dodatkowo jak jesteście Polakami i nie tylko Polakami, ogólnie Europejczykami, to macie tak zniżkę za paszport, bo oczywiście tax free was obowiązuje, co prawda nie jest to we wszystkich sklepach, bo na przykład sam mieszkałem przy takim sklepie, gdzie tax free nie było taka, niemniej i tak mimo wszystko było taniej, nawet bez tego tax free, no. Dalej, no same w sobie ceny to już omówiłem, tak, no także to jest taki krótki odcinek podsumowujący naszą politykę. Oczywiście tam V A T-u jest dziesięć procent, więc no nawet jak kupujecie z V A T-em, no to o, prosty przykład. Czekajcie, aż wpiszę, wpiszę ile kosztuje Don, Donkey Kong, bo wiem, ile zapłaciłem w Japonii. Don, yy, dobra, w Polsce Donkey Kong na Switcha yy, w z kartridżem, tak jak ja tu kupiłem, o, że mam normalnie kartridża, oczywiście w wersji globalnej, tak, czyli z wszystkimi dostępnymi językami, kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych. Tam mnie kosztował siedem tysięcy jenów równo, bo to już było po tej zniżce dziesięcioprocentowej, czyli to jest jakieś, aż, aż wiecie, musiałem to przeliczyć, siedem tysięcy czterdzieści, sto siedemdziesiąt pięć złotych. No, także stówka oszczędzona, nie? No, także takie są różnice w cenie. No nawet jakbyśmy mieli z tym ich V A T-em zapłacić, tak? Czyli oni mają tam dziesięć procent V A T-u, czyli sto siedemdziesiąt pięć razy, no, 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 żebym namieszał. I, nie, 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 C. sto siedemdziesiąt pięć razy jeden przecinek jeden. sto dziewięćdziesiąt dwa złote. Za nową grę pudełkową.
Tak? No. A dużo gier kupiłem poniżej siedmiu tysięcy jenów, bo na przykład To Heart, y, czy też y, mm, Rune Factory. Tak, To Heart na przykład kosztowało trzy tysiące jenów, a To Heart, a Rune Factory, które u nas w Polsce to w ogóle cena jest jakaś kosmiczna, tam kosztowało sześć tysięcy jenów. I to mówię z podatkiem V A T akurat, bo to płaciłem w sklepie, gdzie ten, gdzie ten V A T mnie obowiązywał. No. No to sami, sami widzicie, tak, czyli raczej płaciłem tam albo poniżej stówki. Oczywiście u nas w Polsce też się zna znajdą gry, które kosztują poniżej stówy, czy poniżej dwóch stów, tak, jednak my mówimy tu o grach stricte na, na przykład, tak jak teraz podałem tutaj z Donkey Kongiem, yy, grę, która jest świeżo po premierze, yy, kosztującą sto dziewięćdziesiąt, oczywiście mówię z V A T-em, tak, sto dziewięćdziesiąt dwa złote, a nie, a nie mówiąc już na przykład o, czekaj, aż wpiszę, ile Rune Factory, trzysta dwadzieścia dwa w Polsce kosztuje, a tam, tak jak mówię, zapłaciłem sześć tysięcy jenów, czyli to jest jakieś, tak na oko, no zresztą sześć tysięcy, akurat kalkulator na komputerze mam odpalony, sto pięćdziesiąt złotych. No. No, także sami widzicie, u nas jest drogo w U, a my się cieszymy, że no, mogłoby być gorzej. To tak samo jak kupiłem y, szkło hartowane tam, plus y, te takie gumki y, ochronne na Joy-Cony i nie tylko. I jeszcze to w tym samym zestawie, w sensie to etui na karty, nie? To zapłaciłem za to wszystko dwa tysiące jenów, czyli to jest pięćdziesiąt złotych. A w Polsce samo, samo, żeby was nie skłamać, samo etui. Hmm. Ciekawe, czy mi wyskoczy w ogóle etui na kartę. No oczywiście, że nie, bo po co. Ym, ale akcesoria do... Wiecie, jak to jest, jak wam yy, zasłania Torby i etui, akcesoria Nintendo Switch, to będzie tu? Czy to nie będzie tu? O! Nie. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Szkło hartowane u nas. O! Szkło hartowane. Kupiłem dokładnie to samo, które teraz widzę na stronie Media Expertu. Oczywiście z y, przetłumaczonym na nasze i tak dalej, nie? Cztery dychy, nie? A tam przypominam, łącznie za wszystkie trzy, trzy rzeczy zapłaciłem pięć dych. No to tu już macie cztery dychy. Lecimy dalej. Ciekawe, czy ja znajdę teraz etu, etui na karty. Albo chociaż te mm, akcesoria do Joy-Conów, które mam. Czyli te ochronki. Akurat tu nie widzę. Akurat tej kategorii produktów tego nie widzę. Ale to zaraz spokojnie poszukamy. Gaming, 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 gaming. Ech. Gry, akcesoria, gadżety. Ciekaw jestem, czy w ogóle w Media Expercie, bo akurat Media Expert przeglądam, tak są. Klawiatury, uchwyty, torby i etui. O, może tu? O! Akurat znalazłem, słuchajcie, samo etui, to znaczy etui wraz z takimi gumami, jak ja mam, to sto czterdzieści złotych etui plus gumy, nie? Ale same, same gumy to ja samych gum nie widzę. Ale poszukajmy jeszcze etui na kartridże. Akurat, o, znalazłem etui dwuslotowe. To słuchajcie, to dwuslotowe piętnaście złotych. Na dwa kartridże, a tu mi się mieści dwanaście. No to hmm, przebitka w cenie, sami widzicie, no podałem wam dwa przykłady tak na dobrą sprawę, czyli szkło hartowane i to etui na kartridże, gdzie jeszcze to etui to nie jest to etui, które ja mam. Ciekawy jestem, ile takie dwunastoslotowe jak ja mam. Ale nie wiem, czy je znajdę, bo może, czekajcie, może dam sortuj po cenie, może wtedy znajdę cena rosnąca. O. Mm.
Akurat nie widzę. Nie, a nie będę szukał, ale skoro dwuslotowe kosztuje piętnaście złotych, to takie dwunastoslotowe jak ja mam, no niech kosztuje, słuchajcie, sześćdziesiąt złotych. Może jeszcze znajdę. Hmm. O, znalazłem to ma. To ma je konkretne. Nie, nie ma je konkretne. Hmm, to nie to. Hmm, czekajcie, to nie jest. To nie jest to etui. Szukajmy dalej w takim układzie. Hmm. No to widzicie, nawet tego case'a w Polsce nie ma. No. A za takie dwunastoslotowe, jakieś podstawowe, trzeba dać akurat na Allegro. O, mam, akurat mi się wyświetliło dość, dość podobne do mojego. Tylko że, a nie, to dwadzieścia cztery. No to dobra, dwa razy większą tą jak ja mam. Za pięć dych. Nie, za cztery dychy, przepraszam. cztery dychy. Dwa razy większa pojemność. No ja tam przypominam, że za szkło hartowane plus etui plus gumę dałem pięćdziesiąt złotych. No. A tutaj mamy, no także cóż, to chyba pokazuje wszystko, co powinniście wiedzieć na temat cen. Mam nadzieję, że wytnę to, bo to znajoma dzwoniła i zaraz pewnie do niej oddzwonię.
No, także cóż, więcej nic do powiedzenia nie mam, sami słyszeliście. Także cóż, to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.